Agencja Informacyjna Pracodawców RP, Katarzyna Trocińska, rzut oka na prasę. Rządu pomysł na likwidację pracy na czarno. Firmy będą musiały podpisywać umowy z pracownikami przed pierwszym dniem ich zatrudnienia. To jest pomysł rządu na rozwiązanie tego problemu, a co na ten temat sądzi Arkadiusz Pączka, dyrektor Centrum Monitoringu Legislacji Pracodawców RP, na stronie 9 w Pulsie Biznesu. Zachęcam także do zapoznania się z artykułem 40 milionów na strategię rozwoju małych firm. Jest to krótka informacja na temat konkursu przeprowadzanego przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. Myślę, że warto zapoznać się z tym materiałem. Z kolei w Rzeczpospolitej artykuł Gospodarka zapłaci za dodatki na dzieci, czyli ile kosztować będzie nas 500 zł na dziecko. Tutaj także bardzo ciekawy tekst pod tytułem Fiskus zarobi więcej na błędach podatników. Jak pisze Monika Pogroszewska, za pomyłki w rozliczaniu VAT przedsiębiorcy zapłacą od 1 stycznia 150% stawki odsetek za zwłokę, czyli trzeba uważać. Pozostając w temacie podatków, ulgi w PIT na 2015 rok. Wkrótce będziemy się rozliczać, także myślę, że ten informator Gazety Wyborczej może okazać się przydatny. A na koniec, ile naprawdę zarabiają Polacy? 2/3 Polaków zarabia mniej niż średnią krajową, dlatego takich rozsierdza mówienie o średniej pensji. Więcej w dzisiejszym wydaniu Gazety Wyborczej. To tyle. Zachęcam do śledzenia naszych profili na portalach społecznościowych, a także do śledzenia strony Agencji Informacyjnej Pracodawców RP.